Na jednym z tysiąca polskich osiedli mieszkał sobie zwykły chłopak.
E, ty ziomek, dawaj pięć telefonów.
Mam tylko jeden.
Spoko, może być.
Miał oddanych przyjaciół.
E, ty, ziomuś, po diaskach nie przyjmujemy.
Ile wjazd?
Dla dziewczyn za darmo.
To może inaczej.
Inaczej to ty kochasz.
Siema! My tutaj do klubu.
Siema, spoko, ale kurteczki do szatni.
Ty, blacha, oddasz mi tą stówę?
Oddam, oddam.
<laughs>
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke.
Ale pewnego dnia
You must change everything. Do not play with your destiny.
E?
You must find.
Coś się zmieniło.
A Zbyszek mówi, żeby się bujał, on poszedł na karuzelę, kumasz Jasiu, na karuzelę. Kurde, Jasiu, Janek.
No Janek, no chodź pomóż.
Śruba. Co się dzieje z Jaśkiem? Nawet przestał okradać staruszki. Dzień dobry. Bo ja bym se chciał wypożyczyć książkę.
Blacha, Jasiek. Jasiek poszedł na studia.
Nie, nie. Nie!
Przecież to nie jest jego świat.
No co? Przecież sam mówię, żebym bronił magistra.
Pasja. Przyjaźń. Trudne zadania z matmy. Jan Kulczyk. Nieznana historia.